No dobra, no nie będziemy włączać się póki co Jackali.
No, nieźle. Jak wszyscy tu pouciekali.
Ciało?
Na Medbayu, więc osoby wchodzące do specimena to są główne podejrzane.
No to to nie Delvex.
Ja byłem na lunetce, obok był GBN, Phoebe chyba i ktoś jeszcze.
Dokładnie.
Nie wiem, kto jeszcze tam był.
Ja.
Możliwe, bo na rakietce byliśmy razem.
A gdzie jest
A ciało w którym miejscu dokładnie?
Właśnie.
Na Medbayu, dosłownie na Medbayu.
W sensie na skanie, czy co?
Tak.
A.
Że nikt tego tam nie zauważył w Medbayu.
To jeszcze nie zdążyłam tam dobiec.
Właśnie mi się wydaje szczerze, że ATM go zajebał, no ale to już tak...
Nie, mi się wydaje, że bait.
Okej, dobra.
ATM jeszcze żyje, zostaw go.
Tak, Legjon mnie widział, ATM mnie widział, mnie widziała i ja
Ta, jak był kamuflaż, to GBN się tak jak najwyżej skampił koło lunetki.
No bo nie chciałem umrzeć, ja chciałem zobaczyć, kto umrze. No.
On może być tym kamuflażerem. Co
Nie, no to raczej by zajebał na kamuflażu, a nie po, nie?
Znaczy, jakby pomyślmy logicznie. Chodziłem za wami, wszyscy mnie widzieliście, podbiegłem do Medbaya, zabiłem Eybiego, tak?
Nie, no to nie może być on.
Właśnie tak było.
W mojej opinii ATM zabił, po czym nas spotkał i miał takie...
Spokój, ja jem.
A może po prostu zapamiętajmy.
Wiesz, że można jeść i zabijać w Among Usie naraz?
Jak jesz, to wiesz, zabijanie jest niemożliwe, wtedy się blokuje.
Poza tym ja bym Eybiego nie zabił.
No nie możesz dwóch rzeczy naraz robić, nie możesz robić taska i zabijać.
Właśnie, udowiłby się.
Zrobiłem to, jak się nazywa, to ten logo dzika, odkliknąłem, później zrobiłem sobie, znaczy robiłem rakietkę, później odkliknąłem i zrobiłem lunetę i biegłem teraz.
Phoebe.
Phoebe wywaliło. Co się stało? A Phoebe chyba w ogóle wywaliło.
Nie wychodź.
Dobra, skipnijmy to na razie i miejmy na uwadze to, że GBN i ATM są podejrzani.
Spoko.
Zawsze GBN jesteś taki, nie wiem, taki kurwa, no, dziwny, podejrzany.
Taki to znaczy jaki?
Taki to znaczy jaki, no właśnie.
GBN, nie bądź taki dziwny i podejrzany.
O, to ciekawe.
Legjon w medyku zabił na moich oczach. I odbiegał od ciała, śmieszne było, to było
Gdzie niby ciało było?
W medyku, jak sobie wbiegłem do medyka, no zapierdolałeś, nawet spierdałeś, nawet spojrzałeś.
Przecież...
<laughs>
Jakie... Przebiegałem tamtędy, to tam żadnego ciała nie było.
Robiłem teraz te weaponsy, tam widziałem Wixa i Delvexa, przebiegłem przez admina, wbiegam do medyka od lewej strony, wbiegam, a tam Legjon zapierdala.
Zrobiłem lewy reaktor, pobiegłem zobaczyć na prawy i pobiegłem do laba i nie było żadnego ciała.
Dobra, widziałem jak zapierdalasz, spierdalasz na prawo, no. <laughs>
No kurwa, biegłem na prawo normalnie do specimena.
Normalnie miałem animację jak zapierdalasz, na 1000%.
A gdzie to ciało jest? Dokładnie, dokładnie?
No w medyku, jak wbiegłem sobie od lewej strony i do medyka tam przy temperaturce tej na minus, to tam.
To musiał być jakiś bait albo coś i kurwa, a ten był sas za poprzednią rundę. Przecież byłem, zrobiłem reaktor i pobiegłem na prawo, kurwa, do specimena.
Nie, jest GBN i Legion
Przez laba biegłem, nie było żadnego ciała.
Nie no, nie wiem czy jest GBN, ale wiem, że Legjon zapierdolił teraz na 100% na moich oczach. Chociaż Wixa nie wiem co z Delvexem zrobiła, skoro ją zostawiałem z nim.
Żył. W tym rzecz. On pobiegł do O2.
Aha, no to może być GBN drugim albo Quick.
A, ja, no to.
Ale Legiona bym wyrzucił na 100%, no bo mówię, zabił na
No ja to bym ciebie wyrzucił.
Ja bym ATM-a wyrzucił.
To możemy powiedzieć, no możemy powiedzieć swoje role z Legionem.
Nie, nie, nie mówimy swoich ról.
Dobra. No jestem snitchem.
No dobra, ciebie nie strzelam, no ale co z resztą?
5 na 8 tasków. No bo mnie nie strzelą, no bo kurwa, dobra,
A ty, Legjon, jaką masz rolę?
Nie strzelam do ciebie prawdopodobnie dlatego, że jesteś impostorem i zagrałeś mądrze.
Nie, jestem snitchem, 5 na 8 tasków.
Tracker.
A ty jaką masz rolę, Legjon?
Tracker.
Nie no, nie mówcie jaką macie rolę.
Nawet nie pewnie to powiedział.
Jesterem, to mogłabym strzelić w ciebie.
Dobra, jestem Legiona. Nie strolujcie.
Ale nie wiem.
Dobra,
Znaczy jesteś nice guesserem?
Mogłabym, nie wiem. Czy...
No to możesz we mnie strzelić jako snitcha i później w Legiona.
Nie strzelaj w ATM-a, bo on pewnie troluje.
A ten snitch nie odpala się
Ale
Ale to jest bez sensu
dopiero...
to jest bez sensu, bo jak ona cię strzeli
nice guesserem dobre role wyrzucać.
No tak, wiem.
i trafi, tak? To potem będzie musiała w Legiona trafić, ale ma do wyboru 60 różnych ról złych.
No.
Znaczy nie, no w sensie nie, bo jak we mnie strzelisz, to zostanie tego. Zostaniemy 2 na 2, to nie, wygłosujmy Legiona po prostu, bo zabił serio.
Nie wiem.
Wszystko zależy od ciebie. Oj, zobaczymy, czy dobrze wybrałaś.
Dobrze wybrała.
Świetnie wybrała.
No ja zagłosowałem na Legiona.
Bardzo dobrze wybrała.
Ja zagłosowałem na Legiona.
Tak, mam.
A, no dobra. Myślałem, że sobie losowo jebnęłaś po prostu jako Bounty Hunter.
Jeszcze raz? Nie, tak oni Nie, za strzałką.
Myślałem, że losowo jebnęłaś.
Tak, mój szeryf Delvex.
Ona wyjebała się tako... Tylko pytanie teraz, przez co ona się wyjebała tako?
Jako deputy mogę potwierdzić, że nie jako szeryf.
Tak? Nie jako szeryf?
Nie. Więc to musiał być...
No to obstawiałbym wampira.
Albo Warlock i
Wampir?
Nie, Warlock, ona była za mną trochę.
A jak wampir się może wywalić?
Nie no, w sensie, że została zarażona wampirem.
Aha, dobra.
Po prostu podbiega ktoś do niej, gryzie ją i...
A mamy złodzieja, czy nie?
Co mamy?
Złodzieja? Tego Tifa?
Nie wiadomo.
No jest włączony, no może być ogólnie.
Aha, dobra.
W sensie, no powiem, że ona na pewno nie wywaliła się o mnie, no bo wywaliła się jakieś 3 metry za mną. Była na końcu mojego pola widzenia. No chyba, że jest jakiś problem z pingiem, ale no nie wydaje mi się. No.
No to pewnie wampir, tylko teraz kto podbiegał do Wiksy i kto to mógłby być?
Więc obstawiam, że no na pewno to nie był Warlock, na pewno to nie był złodziej, na pewno to nie był szeryf. Wydaje mi się, że właśnie, że to był jakiś wampir. Ten ninja też nie mógł na pewno być, bo nie było liści.
Siema, Rado.
Jakby też nikogo wokół nie widziałem, jedynie widziałem Phoebe, która biegła przede mną, więc ona nie wiem w sumie, czy mogła w sumie, każdy mógł ją zarazić na respie.
No to chyba z respa wyszła, nie?
Ona dopiero co wybiegła z dropshipa, bo jej ciało jest na wybiegnięciu z dropshipa.
Właśnie te respkille to są kurwa niefajne, bo nie wiadomo kurwa do końca kto to mógłby być.
A może AB leci w chuja i to bait.
Nie był bait, bo to ciało ma 3 sekundy. Nie zgłosiłem tego od razu.
<laughs> Ktoś chce to potwierdzić? <laughs>
Ale że co?
No nie wiem. No
Że to ciało ma
Nie
To dałem luźną
3 sekundy?
wiem, bo ja już byłam w labie, więc ja nie widziałam, jak ona umiera.
sugestię.
Potwierdzam, zajebałem 3 sekundy temu.
W sensie wiem, że...
no, łatwo, mamy to.
<laughs> Wiem, że biegła za mną, wiem, że biegła za mną, ale teraz jak to ciało upada, już nie widziałam, bo ja byłam w labie już.
<laughs>
Bo ją zabiłaś po drodze.
Okej.
Tak, tak, no.
No i mamy to. <laughs> Łatwo.
Naprawdę ją
Przyznała się. No kurde, no i mamy dwóch
Dobra, skip raczej.
Nie no,
Ja myślę, że jakby tą karteczkę z czoła zdjąć, to by tam był uśmiech mordercy.
podejrzanych.
Ja jestem tego absolutnie pewien.
Więc no ogólnie pamiętajcie, że mamy jakiegoś wampira.
dumb, proszę mnie zostawić.
Nie, nie jesteś dumb, tylko doom.
Dumb.
Rozstawcie wszędzie czosnek.
No, rozstawię czosnek.
Nie, nie, żaden czosnek. Czosnek trzeba jeść, bo to witaminy i zdrowie.
Kredą w progu porysujcie.
I świeczki naokoło poustawiajcie.
Rozstawione wszystko, nie martwcie się. Legjon,
Wyjebał się na mnie, wyjebał się na mnie, kurwa. Czekaj chwilę.
Jak się wyjebał?
Nogę mu podłożyłeś.
Czekaj chwilę. Gdzie za 5 dyszek? Ja nic nie słyszę jakby co, dajcie 2 sekundy.
Jak nic nie słyszysz?
Podłożył mu nogę na pewno i się wyrąbał właśnie w ten sposób, tak było.
Bo dostałem potężnego, głośnego donaciora.
Ja
<laughs> Dzięki bardzo, Rado. Ej, serio, po prostu biegł koło mnie i się wywalił, nie?
Nogę mu podłożyłeś.
No ale kurczę, no teraz to nie mógł być ten.
Legjon jest czyściutki.
Nie mógł być wampir. No bo jest za wcześnie.
To mógł być złodziej. On myślał, że ja powiedziałem, że jestem deputy, a jestem szeryfem i jako złodziej chciał mi ukraść rolę.
Ale jako złodziej by się na tobie nie wywalił, tylko by ci zabrał rolę.
Ale deputy nie jest zabijającą, a szeryf jest.
No dobra, no to ale chciał, no to w końcu kim jesteś?
No, jestem deputy.
Aha.
A on mógł...
Przed chwilą mówiłeś, że jesteś szeryfem.
Nie, on mógł pomyśleć, że ja powiedziałem, że jestem deputy, żeby zmylić w razie czego Evil Guessera.
Nie mów, że ty zagrałeś jakąś poczwórną mózgogrę czy coś.
No właśnie nie.
Nie wiem, Ale myślicie, że zło... No kurwa, nie wiem.
Dzięki bardzo.
no, ale wydaje mi się, że to jest za wcześnie.
No ale ja widziałem ciebie za sobą przecież.
żeby impostor zabił. No,
Czy ktoś potwierdza, że Legjon jest deputy?
Ja.
Jesteś szeryfem, tak?
Tak.
Na samym początku gry go skułem.
A to nie jest tak, że...
Nie, no ja pierdolę, no nie rób tak. Ja bym go wywalił.
Aj.
Evil
Co byś zrobił?
To może teraz za to, że może być Evil Guesserem?
Weźcie go, wywalcie. Niech mnie strzeli. No kurwa, to jest bez sensu, jak się jest good guesserem, dobre role odstrzeliwać.
Nie, no możecie się, ja nie wiem, nie skułeś, możecie się tego clearować.
To na kogoś głosujemy czy skip?
Dobra, strzelałem tego wampira, chwila. Kto był tym wampirem? Kto mógł być wampirem? Quick, kurwa.
Ja byłem, no.
Nie no.
Dobra, dawaj.
Ale skip czy kogoś?
Szczerze, nie wiem,
No i chuj.
To jest?
<laughs> To nie jest wampir.
Dzięki jeszcze raz za 5 dyszek, Rado.
No, czyli wampirem jest albo Hubi, albo Phoebe.
Ja jestem Time Masterem.
Dobra, szybko, szybko, szybko strzelajcie w kogoś.
Phoebe biegła z przodu, wydaje mi się, że Hubi.
Nie no, ja jestem Time Masterem, nie bij mnie.
Mhm, Time Master, ulubione stwierdzenie.
No. No szeryfa już nie mamy, więc nie mogę się potwierdzić, że jest
Ktoś był-
Tiebreakerem, bo inaczej mamy przerąbane raczej.
No nie ma tiebreakera, no to mamy przejebane.
No dobra.
Ej, wiesz, co ci powiem, Legjon?
Nie, na chwilę, kurczę.
Ez.
Ja nie miałem pojęcia, że ty jesteś deputy. Ja do ciebie strzeliłem, bo opis, który mi gra dała, był trochę niejasny. Ja myślałem, że jak strzelę- No ja byłem złodziejem, ale ja myślałem, że jak ja strzelę w kogoś, kto nie zabija, to po prostu gra mi pozwoli iść dalej, aż nie trafię na kogoś, kto
A co ty, kim ty byłeś? No.
Nie.
Aha.